Whenever you feel, you know I'll be there. Let me be there in your morning. Let me be there in your night. Let me change wherever it's on and make it right. Let me take you to that wonderland that only two can share. Hey, yes, please, let me be there. Lepiej grać chyba jest latem, kochani. Palce lepiej chodzą. Hej, hej, hej! Może się kołysanie rozgrzejemy troszeczkę, kochani, jasne. Let me be there in your morning. Let me be there in your night. Let me change wherever it's on, it make me right. Let me take you to that wonderland that only two can share. And I ask you, let me be there. Let me be there in your morning. Let me be there in your night. Dobrze. Let me change wherever it's on and make it right. Let me take you to that wonderland that only two can share. I ask you, please let me be there.
Techniki interwencyjne, antyterroryzm i, i takie tam.
Jak wam idzie? W porządku? Mówi, że w porządku, dobrze. Rozumiem, że wszędzie bydgoszczanie będą mogli wam zajrzeć, tak? Oczywiście, no, prawie wszędzie. Jak najbardziej, dobrze. Chłopaki są gotowi, można wykorzystywać. Tylko dziś, pamiętajcie.
Na pewno można, na pewno można zrobić sobie zdjęcie.
Ćwiczymy od początku. Jeszcze, jeszcze, kochani, prosimy bardzo.
Chodźcie, za pięć minut, za pięć minut pokazujemy się w kraju. A może już wcześniej. Zapełniamy środek, zapełniamy cały rynek. I młodsi, i starsi tańczą kujawiaka. Dziewczyny, nie bójcie się. Do was mówię właśnie, chłopaki stoją. Panowie z Włocławka, bierzecie partnerki. Do tyłu i do przodu. Proszę bardzo, wszyscy, wszyscy członkowie zespołów zapraszają następnych partnerów. Prosimy bardzo. Największy kujawiak w Polsce to ma być, kochani. Takiego kujawiaka nikt nie będzie miał dzisiaj. Świetnie, Agnieszka złapała partnera i teraz go nauczy. Wspaniale, bardzo ładnie. Taki kujawiak. Pięknie. A ten blondyn w brązowej kurtce, super, też super. Ogibana, pięknie, tak jest, balans do boku, do tyłu i do przodu, pięknie. Dobrze, i dalej. I zalotna, raz. Zaglądamy w oczy partnerce. Najwierniejszy nasz chyba tancerz w czarnym płaszczu, brawa dla tego pana. Drugą godzinę tańczy naszego kujawiaka. Tak, jeszcze raz obejście partnera. I teraz figura śpiąca. Jeszcze, jeszcze wchodzimy w kółeczko.
Każdy dzisiaj, każdy dzisiaj pojeść może. Smacznego! Whenever you feel, you know I'll be there. Let me be there in your morning. Let me be there in your night. Let me chance wherever it's on and make it right. Let me take you to that wonderland that only you can show. Hey, yes, Please let me be there. Lepiej grać chyba jest latem, kochani. Palce lepiej chodzą. Hej, hej, hej! Może się kołysaniem rozgrzejemy troszeczkę, kochani, jasne. Let me be there in your morning, let me be there in your night. Let me change wherever it's on, it make me right. Let me take you to that wonderland that only two can share. And I ask you, let me be there. Let me be there in your morning, let me be there in your night. Dobrze, let me change wherever it's on, it make it right. Let me take you to that wonderland that only two can share. I ask you, please let me be there. Let me be there, proszę Państwa, to taki kantrowy przykład, jaka ta muzyka może być na przykład, ale teraz, żeby nie było, skomponowaliśmy taki utwór Moja ciężarówka, o takich dużych tirach, które jeżdżą po szosach, proszę Państwa. A ponieważ one mają po pięćset koni nawet, w związku z tym zrobiliśmy taką cięższą muzykę, żeby Państwo czuli, proszę Państwa, że muzyka country ma różne zabarwienie, takie nawet metalowe bym powiedział.